Witam Cię serdecznie na kanale Marketing Dewelopera, z tej strony Michał Stachowiak i w dzisiejszym odcinku poruszymy takie dwa tematy. Jak pewnie wiesz, stworzyliśmy aplikację NetbyApp do raportowania cen i w tym odcinku chciałbym Ci pokrótce przedstawić, jakie nowe funkcje wprowadziliśmy ostatnio oraz też zapowiem kilka nowych funkcji, które wejdą w najbliższym 2 tygodniach do naszej aplikacji. Opowiem Ci też o programie partnerskim, bo jeżeli korzystasz z naszej aplikacji lub jesteś po prostu programistą, który tworzy strony dla klientów, to może będziesz zainteresowany skorzystaniem właśnie z naszej aplikacji na zasadach programu partnerskiego. Zachęcam do obejrzenia tego odcinka.
Kanał wspiera NetBy, agencja marketingowa dla deweloperów.
Dla osób, które nie wiedzą, szybko przedstawię takie trzy najważniejsze założenia ustawy o jawności cen dla deweloperów. Przede wszystkim musimy publikować ceny na stronie internetowej. Generalnie musimy w ogóle mieć stronę internetową, jeżeli jesteśmy deweloperem, jeżeli prowadzimy inwestycję deweloperską. Musimy pokazywać cenę brutto całego lokalu, cenę za metr kwadratowy brutto oraz też oczywiście powierzchnię użytkową. Ponadto, jeżeli zmienimy jakąkolwiek cenę, na przykład podwyższymy cenę lokalu o 10 tysięcy, to na stronie musi być widoczna historia zmiany ceny tego lokalu. I nasza aplikacja działa w ten sposób, że możemy wygenerować sobie w łatwy sposób kod do wklejenia na stronę internetową. Na stronie tworzy nam się tabela i gdy w aplikacji zmienimy cenę lokalu, to automatycznie ta zmiana pojawi się na stronie internetowej, jak i też pojawi się zapis w historii lokalu, do którego możemy sobie zajrzeć w każdym momencie. Ostatnia taka główna rzecz, którą musimy robić, to jest raportowanie do portalu dane.gov.pl. I tutaj raportować musimy codziennie, nawet jeżeli nie zmienimy żadnej ceny, nie zmienimy żadnego statusu lokalu. I to jest dość uciążliwe, bo musielibyśmy ręcznie wgrywać te pliki. Nasza aplikacja automatyzuje wysyłkę do portalu dane.gov.pl i tylko raz ją konfigurując, wysyłając taki plik XML do portalu, później wysyłka następuje automatycznie. Przejdźmy teraz do samej aplikacji i pokażę Ci kilka takich najnowszych funkcji oraz też powiem Ci, jakie funkcje wkrótce będą wdrożone. Jesteśmy sobie na koncie w aplikacji. Jeżeli klikniemy sobie w zarządzanie daną inwestycją, to jest nasza inwestycja testowa, to taką najnowszą funkcją, którą wprowadziliśmy, jest pobieranie pliku CSV. Czyli teraz możesz pobrać sobie plik CSV, który możesz wgrać ręcznie do portalu dane.gov.pl, ale również możesz go po prostu wykorzystać do innych celów, tak? Bo tam pobiera się cała tabela z lokalami, z cenami, no i możesz na przykład używać jej do jakichś swoich innych celów.
Kolejna zmiana to ułatwienie osadzania tabeli na stronie internetowej. No bo jeżeli masz na przykład mieszkanie, ale też komórki lokatorskie, czy też garaże, to musisz de facto umieścić trzy różne tabele na stronie internetowej. I wcześniej odbywało się to w nieco inny sposób, trzeba było odpowiednio skopiować fragment kodu i go wkleić na stronę. Teraz działa to inaczej, czyli mamy tutaj spis wszystkich tabel, które możemy użyć. Możemy sobie odznaczyć, które tabele będziemy umieszczać na stronie, a które nie. I tworzy nam się już taki gotowy kod do wklejenia do sekcji body na stronie internetowej oraz mamy tutaj fragmenty kodu, które wklejamy w danym miejscu, gdzie chcemy, aby ta tabela się znalazła. Kolejna funkcja, o którą wielu klientów pytało, to jest zmiana kolejności kolumn w tabeli. Teraz jak to zrobić? Jeżeli przejdziemy sobie do edycji tutaj naszej inwestycji, to mamy tutaj kolumny i możemy sobie w dowolny sposób zmieniać ich kolejność. Jeżeli chcemy, żeby najpierw była liczba pokoi, a później piętro, to oczywiście możemy sobie to zmienić i klikamy zapisz. Takie zmiany od razu pojawią się nam na stronie oraz przy wysłaniu kolejnego raportu do dane.gov.pl. Opowiem jeszcze o dwóch funkcjach, które są już na ukończeniu i będą wkrótce dostępne. Możliwe, że jak ten film już wyszedł, to one już nawet są dostępne. Pierwsza z nich to możliwość stylowania tabeli poprzez kod CSS. Chodzi o to, że niektórzy z naszych klientów potrzebują, aby ich tabela była bardziej dopasowana do designu strony internetowej. I teraz możemy sobie za pomocą kodu stylować dowolnie taką tabelę. Może to zrobić nasz programista, może to zrobić Twój programista. Możemy ją właściwie dopasować do dowolnego designu, który masz na stronie internetowej. Samo stylowanie dzieje się z poziomu aplikacji. Wcześniej można to było zrobić z poziomu strony internetowej, ale było to trudniejsze. I jeszcze jedna zmiana, którą mamy już na ukończeniu, którą chcemy lada moment wprowadzić, to oferty specjalne czy też promocje. W aplikacji będziesz miał możliwość przy danym lokalu zaznaczenia checkboxa promocja. Jeżeli dany lokal ma jakąś promocyjną cenę, to pojawi się przy nim etykieta promocja. Ta promocja będzie widoczna właśnie na stronie internetowej. To jest coś, czego nasi klienci też potrzebowali. I na koniec kilka słów o programie partnerskim. Jeżeli jesteś deweloperem, na pewno masz znajomych, którzy mają podobny problem lub lada moment będą go mieli, będą musieli raportować do portalu dane.gov.pl. Możesz im oczywiście polecić naszą aplikację i chętnie się z Tobą podzielimy prowizją. Jeżeli chciałbyś dowiedzieć się, jaka jest ta prowizja i na jakich zasadach jest wypłacana, wejdź na stronę netbyapp.pl/pp, czyli program partnerski, i zarejestruj się do naszego programu partnerskiego, polecaj naszą aplikację i otrzymuj prowizję co miesiąc lub też jednorazowo, zależnie od tego, jak osoby, które polecisz, jaką wybiorą subskrypcję. To samo, jeżeli jesteś programistą, tworzysz strony internetowe, to może masz innych klientów, deweloperów, których obejmuje ta ustawa.
Zachęcam Cię też do zapoznania się z takim programem partnerskim, bo również będzie on dla Ciebie, mam nadzieję, ciekawy. Dzięki wielkie za wysłuchanie tego odcinka. Zachęcam Cię do subskrybowania kanału i do usłyszenia wkrótce.
Kanał wspiera NetBy, agencja marketingowa dla deweloperów.